Cześć! Tematem dzisiejszego odcinka będzie zarządzanie ludźmi, a w zasadzie jak zatrudnić pierwszego, drugiego, trzeciego pracownika w branży beauty. Temat trudny, bo to naprawdę trudna sprawa. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj mój kanał, będzie mi bardzo miło i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego odcinka. Nazywam się Monika Mroczka i pierwszą decyzję o zatrudnieniu pracownika podjęłam około czterech lat temu. Na początku brzmi to jak wyznanie alkoholika, ale to był bardzo trudny moment. Dlatego dzisiaj uważam, że warto to przedyskutować i być może na moim doświadczeniu, na moich błędach będziesz wiedziała, jak sobie w tym temacie poradzić. Jest to temat niezwykle trudny, wyjątkowy i trzeba co nieco na ten temat wiedzieć, aby zrobić to dobrze. Na samym początku, aby troszeczkę poszerzyć Twoją wyobraźnię, zachęcam do dyskusji. Daj znać w komentarzu, jak myślisz, po co zatrudnia się pracownika? W jakim celu ten pracownik jest nam potrzebny? Odpowiedź na to pytanie pomoże Ci trochę zrozumieć, jak zarządzać tym zespołem w branży beauty, bo sama wiesz, że to branża bardzo specyficzna. Zresztą każda z branż ma swoje specyficzne strony, nasza również. I musimy do tej roli się dobrze przygotować, bo jeżeli stwierdzamy, że chcemy być szefem i chcemy zarządzać zespołem, to musimy znać odpowiedzi na te fundamentalne pytania. Na początku odcinka chciałabym bardzo mocno podkreślić, że z zarządzaniem oprócz tych własnych, osobistych doświadczeń mam niewiele wspólnego, więc cały odcinek potraktuj raczej jako moje doświadczenie w tym temacie, a nie naukę ścisłą. Na swoim przykładzie od samego początku mogę Ci powiedzieć, jak to u mnie wyglądało i od czego się zaczęło. Kiedy tylko skończyłam studia, od razu wiedziałam, że w roli pracownika nie odnajdę się. Na studiach podejmowałam krótkoterminowe umowy i pracowałam. Raz jako sprzątaczka, raz jako recepcja spa, później jako zabiegowiec tego samego spa, jako kelnerka, barmanka i tak naprawdę jak każdy z nas zaliczałam swoje mniejsze role jako pracownik. Wtedy wiele chciałam naprawiać. Chciałam być takim mesjaszem w każdej pracy, w jakiej byłam. Od razu chciałam wszystko zmienić i najlepiej wychodziło mi właśnie to zarządzanie. Ustawiałam cały zespół, mimo że moje kompetencje na to nie pozwalały. Wtedy wiedziałam, że jak tylko skończę studia, raczej nie chcę budować C V i rozsyłać go po innych gabinetach. Chcę otworzyć swoją firmę. Chcę sama dla siebie być szefem.
I wtedy napotykałam pierwsze problemy. Problemem nie był brak klientów czy nieznajomość księgowości. Takie rzeczy od początku przychodziły mi lekko. Bazę klientów zbudowałam w trzy miesiące i mój kalendarz pękał w szwach. Bazę klientów budowałam w swoim życiu już kilkukrotnie. Przy każdej przeprowadzce zaczynałam od nowa i w tym temacie raczej czułam się pewnie. Jeżeli chodzi o księgowość, moja siostra była księgową i świetnie mi w tym pomagała, szczególnie na początku. Natomiast problemem było zupełnie coś innego i właśnie dlatego dzisiaj taki odcinek Ci przedstawiam. Od początku robiłam to, co lubiłam najbardziej. Mimo doświadczenia w kosmetologii, to jednak kosmetyka upiększająca mnie pochłonęła. Lubiłam swoją pracę. Naprawdę sprawiała mi dużo satysfakcji. Ale przychodziły takie momenty, w których najzwyczajniej miałam dość. I to nie dlatego, że miałam przesyt swoich obowiązków, ale po prostu nie miałam czasu dla siebie. Nie miałam czasu dla córki, dla męża i tak naprawdę coś, co w życiu jest najcenniejsze, uciekało mi gdzieś bokiem. I wtedy zaczęłam się zastanawiać, co mogę z tym zrobić. Zarabiałam pieniądze i na tym etapie raczej byłam zadowolona, chociaż wiecie, jak to jest. Pieniędzy nigdy za wiele i zawsze na coś brakuje. Natomiast na pewno byłam szczęśliwa, ale czegoś mi brakowało. W pewnym momencie córeczka, miałam wrażenie, że się troszeczkę ode mnie odsuwa, mąż zaczął lepiej spędzać czas beze mnie i wtedy zrozumiałam, że ucieka mi ta najcenniejsza strefa mojego życia, poświęcona wyłącznie mi, mojej rodzinie i mojemu czasowi wolnemu. I wtedy zrozumiałam, jak wygląda moja sytuacja. Tak naprawdę w moim życiu brakuje jednego najcenniejszego klocka. Brakowało mi czasu. Czasu na życie. Klientki przychodziły, kiedy wykonywałam stylizację, czy to rzęs, czy to brwi, byłam bardzo zadowolona, ale nie miałam w ogóle czasu dla siebie. Dlatego stworzyłam mapę myśli. Ta mapa myśli do dziś dnia mi cały czas pomaga. Czym jest mapa myśli w moim wykonaniu? Mapa myśli to takie narzędzie do kreowania moich planów. Kiedy coś wpada mi do głowy, od razu otwieram moje narzędzie do delegowania zadań i zapisuję, co mam do zrobienia. I w każdym punkcie pojawiał się jeden moment zwrotny. Jeżeli nie chcę się cofać i chcę się rozwijać, potrzebuję do mojego zespołu innych ludzi. Było to dla mnie strasznie trudne do zaakceptowania. Nie wyobrażałam sobie współpracy z innymi ludźmi. Pomyślisz sobie, że taka towarzyska, uśmiechnięta dziewczyna, jak ona może nie lubić ludzi? Ale to jeden z moich sekretów. Tak naprawdę lubię tworzyć coś sama i bardzo ciężko przychodziło mi do głowy w ogóle na myśl, że mam z kimś podjąć współpracę, że coś, co tworzę tylko ja, tylko moi klienci, oni są tylko dla mnie i z nikim innym nie będą czuli się tak dobrze. To był olbrzymi błąd, bo uważam, i teraz uważaj, bo to zdanie będzie ważne, uważam, że każdy przedsiębiorca ma przed sobą jeden ściśle określony cel. Jeżeli nie zatrudnisz pracownika, to twoja firma albo stanie w miejscu, albo co gorsza, zacznie się cofać.
I ja doszłam właśnie do takiej ściany. Musiałam podjąć tą decyzję. Albo zatrudniam zespół, albo moja firma stoi w miejscu, a co najgorsze, może zacząć się cofać. Kiedy do tego dojrzałam, wiedziałam, że pracownik to nie jest nic takiego strasznego. Ale pomyślałam, że skoro nie mam w tym temacie doświadczenia i jedyne co wiem, to historie moich koleżanek z branży o tym, jak źle jest mieć pracownika, jak źle się z nim dogadują i to były zawsze historie, które źle się kończyły, pomyślałam, że nie będę tego słuchała, że zrobię to po swojemu. Dlatego moje podejście do zatrudniania ludzi było bardzo alternatywne. I jak opowiadam komuś z biznesu, jakie ja mam do tego podejście, to zawsze zachodzi w głowę i mówi, że to absolutnie nie wyjdzie, a wychodzi już od czterech lat. Najpierw oceniłam sytuację branży beauty. Przecież my wiemy, że każda zatrudniona przez nas osoba tak naprawdę samodzielnie również mogłaby wykonywać usługi i być bardzo zadowolona i usatysfakcjonowana ze swojej pracy. Dlatego w pierwszej kolejności odrzuciłam takie myśli, że ta osoba ma w ogóle ode mnie odejść i być samodzielna, bo wiem, że to by potrafiła robić najlepiej. Zaczynałam zatem szukać plusów, jakie mogę zaoferować swojemu pracownikowi, aby on wcale nie chciał być samodzielny, aby chciał tworzyć zespół. W tej kolejności należy odrzucić bardzo silne jednostki, których tak naprawdę misją w życiu jest bycie przedsiębiorcą. Nie dogadasz się z pracownikiem, którego plany na przyszłość związane są z założeniem firmy. I teraz zobacz, jakbym na początku swojej drogi, mimo że wiedziałam, że od zawsze chcę mieć swoją firmę, składała C V, już bym poniekąd oszukiwała swojego przedsiębiorcę i szefa, bo wiedziałabym, że kiedyś po prostu odejdę i będę też szefem dla siebie. Dlatego w pierwszej kolejności wiedziałam, że trzeba zagrać w otwarte karty i szukając pracownika od razu pytałam, jakie ma plany i czy chce otworzyć firmę, bo to było bardzo ważne i kluczowe. Wiem, że wiele kosmetyczek, kosmetologów, zanim otworzy firmę, nabywa doświadczenie w jakimś innym salonie. Ja takiego pracownika nie chciałam. Ja chciałam z kimś stworzyć zespół i móc rozwijać się razem w naszej firmie. Tak, naszej firmie, bo wiedziałam, że osoba, która tutaj przychodzi, już zostaje poniekąd jak w związku. Zawsze ta, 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 ta osoba zostaje z nami na zawsze. I nawet jeśli odejdzie, to przecież te wspomnienia zostają i to, co sobą wniosła do firmy, również. Dlatego ten wybór miał być bardzo świadomy. Na rozmowę z potencjalnym pracownikiem byłam bardzo dobrze przygotowana. Księgowa przygotowała rozliczenia, bo w końcu o kasie też trzeba było porozmawiać. To bardzo ważny moment i nie uciekaj od tego. Pamiętaj, że twój pracownik przede wszystkim chce wiedzieć, jaki jest finał tej rozmowy, a finałem zwykle jest rozmowa o pieniądzach. Dlatego z tej strony byłam bardzo dobrze przygotowana. Później przygotowałam listę swoich oczekiwań, czyli tak naprawdę czego ja wymagam od tego pracownika. I pamiętasz, jak na początku odcinka pytałam, Po co zatrudniasz pracownika? Ja wiedziałam, jaką rolę ma spełnić pracownik w mojej firmie. I może Cię to zdziwi, ale pracownik nie jest maszyną do zarabiania pieniędzy. Mój pracownik miał mi dać czas, bo to przecież czasu mi w życiu brakowało, a nie pieniędzy. Skoro wiedziałam, że zatrudniam swojego pierwszego pracownika po to, żebym wreszcie miała czas dla siebie, to nie patrzyłam na profity płynące ze współpracy w roli materialnej, czyli w roli pieniędzy. Patrzyłam na to, żeby mój kalendarz zyskał wolne godziny. I dla mnie to już było sukcesem. Dlatego na pierwszą rozmowę nie patrzyłam na pieniądze dla siebie, ale na to, żeby mój pracownik godnie zarabiał i luzował mój kalendarz pracy. Dlatego jak się domyślasz, w takiej roli bardzo szybko znalazłam osobę do współpracy. Czy to była mistrzyni przedłużania rzęs? Nie. Ja każdego dnia uczyłam ją nowej procedury zabiegowej i tego, aby usługę wykonywała bardzo na podobnych standardach, które obowiązywały w mojej firmie i w mojej procedurze zabiegowej. Kiedy ta osoba zaczynała wykonywać stylizację, przede wszystkim na początku musiałam uzbroić się w cierpliwość. Wiedziałam, że finalnie zyskam cenne godziny, ale na początku muszę zrobić nadgodziny. Dlatego przez pierwszy okres wiedziałam, że zamiast zyskać cenne godziny, to na początku je jeszcze bardziej tracę. Ale przez to, że byłam bardzo dobrze przygotowana i liczyłam się z tym, nie czułam się przyduszona. Nie czułam, że to, co się dzieje, jest czymś złym, bo wiedziałam, że to jest naturalna kolej rzeczy do czegoś, co finalnie osiągnie efekt, jaki zaplanowałam. Dlatego poświęcałam niedzielę, soboty, popołudnia i miałam wrażenie, że pracuję dużo więcej niż zanim pracownik się pojawił. Ale to normalne. Jeżeli też tak masz, to na początku każdego pracownika trzeba wdrożyć do pracy. Jeżeli to się stanie, uwierz mi, zyskasz czas. A domyślam się, że skoro podjęłaś decyzję o zatrudnieniu pierwszej osoby w zespole, to właśnie jego ci brakowało. Poczułaś, że to jest ten moment, kiedy chcesz wreszcie mieć święty spokój, bo nie wierzę, że zatrudniasz pierwszego pracownika, bo nie masz pieniędzy. Pierwszy pracownik, który pojawił się w zespole Rarity, to nasza Monia. Ona jest ze mną najdłużej, zdecydowanie najwięcej wie, ale co było wyjątkowego w naszej współpracy? Ona przede wszystkim niczego nie oczekiwała, bo wszystko miała jasno określone na naszej rozmowie. Wiedziała, jaki mam na nią plan i właśnie ten plan zaplanuj. Co to znaczy? Wydeleguj zadania nie na najbliższe miesiące. Pokaż pracownikowi w perspektywie lat, jaki masz na niego plan. Czy on się zrealizuje, już zależy od waszej wspólnej pracy. Ale my, ludzie, lubimy wiedzieć, co nas czeka. I Monia wiem, że oczekiwała tego ode mnie. Chciała wiedzieć, w jakim miejscu będzie za trzy lata, w jakim miejscu będzie za rok. I mimo że na rozmowie kwalifikacyjnej zwykle to się pracownika o to pyta, gdzie widzisz się za pięć lat? A teraz spróbuj to zrobić odwrotnie. Ty powiedz temu pracownikowi, gdzie widzisz go w twojej firmie za pięć lat.
To naprawdę pomaga. I wiecie, co jest najlepsze? Monia jest z nami cztery lata i naprawdę konsekwentnie realizujemy zamierzony dla niej plan. Ja sobie ustawiłam poprzeczkę wysoko, bo nie chcę zawieść swoich pracowników, a oni wiedzą z roku na rok, co muszą zrobić, aby nasz plan wspólnie się realizował. Gdzie w tym wszystkim były pieniądze? Monika zarabiała naprawdę dobrze. Czy miałam z tego pracownika zarobek? Oczywiście, że na początku nie. Czy dokładałam? Tak naprawdę nie wiem. Jeżeli tak, to nie były wielkie sumy. Ale co było najlepsze? Najlepsze było, że miałam czas, czystą głowę, a to, że bardzo lubię swoją pracę, powoduje, że nawet teraz mogę dla Ciebie nagrywać te odcinki, bo moi pracownicy dają mi czas, abym mogła spełniać inne zadania, które sama dla siebie przygotowałam. Myślisz, że ten kanał mógłby powstać, gdybym ich nie miała? Ja już dzisiaj wiem, że nie. Dlatego, że oni dają mi możliwości rozwoju, a kiedy ja się rozwijam, to zarabiam pieniądze sama dla siebie i nie potrzebuję, aby moi pracownicy to robili. W pierwszej kolejności, jeżeli chcesz zbudować świadomy zespół pracowników, to nie oczekuj za wiele. Ustaw jasno określone cele i rozwijaj się, bo to ty jesteś przykładem dla swojego zespołu. Wróćmy jeszcze na moment do mapy myśli, bo to od niej się wszystko zacznie, to tam wydelegujesz i zaplanujesz sobie cały plan na swój zespół. Kiedy wróciłam do swojej mapy myśli, to wiesz, co było na samym dole przy zarządzaniu ludźmi? Najpierw zbuduj silny fundament. I to właśnie miałam napisane na samym dole mojego planowania. Mój silny fundament to ludzie, którzy mają nie odejść z firmy, którzy mają się czuć w niej dobrze i pomóc mi, abym mogła dalej ją rozwijać. I jak się domyślasz, moja Monia jest moją prawą, lewą ręką, czyli tym właśnie fundamentem. Mogę na nią liczyć i wiem, że ona w swoich planach chce być z nami jak najdłużej. Czy na zawsze? Tego nie wiemy, ale wiem, że na pewno się nie rozczaruje tą współpracą. Każda kolejna osoba, która pojawiała się w zespole Rarity, była bardzo mocno przemyślana. Każda osoba to jest ściśle określony plan na lata i to jest nasz fundament. Aktualnie szykujemy się do wprowadzania pierwszych pracowników, którzy już tworzą w cudzysłowie ściany, a nie fundament. Kim jest taki pracownik i jak będę mu delegowała zadania? Przede wszystkim, kiedy mam taki silny, mocny fundament, to zaczynamy zatrudniać kolejne szczeble, czyli tak naprawdę ludzi, którzy być może nie będą na zawsze, ale będą bardzo pomocni, aby osoby z fundamentu mogły się rozwijać. To wszystko jest taką piramidą możliwości i każdy w niej ma swoje miejsce.
Zazwyczaj osoby z kolejnych szczebli są to osoby, którzy krótkoterminowo chcą nawiązać z nami współpracę i od początku tej współpracy o tym wiemy. To są zazwyczaj studenci bądź studentki na praktykach, które chcą się czegoś więcej nauczyć. Ta umowa nie trwa długo, ale jest bardzo owocna. Pomaga ludziom, z którymi budujemy długofalową współpracę, rozwijać się jeszcze bardziej. Odciąża ich w tych najprostszych zadaniach. Na tym polega alternatywny system zarządzania. Czy on jest książkowy, czy tak to powinno wyglądać, nie mam pojęcia. Jednak chciałabym Ci w krótkich krokach podsumować, jaką drogę powinnaś pokonać i jak powinna się zmienić Twoja świadomość. Przede wszystkim, jeżeli jesteś teraz na takim rozstaju dróg i nie wiesz, czy to jest dobry moment, obawiasz się, masz lęki, nie masz się czego bać. Jeżeli to dobrze przemyślisz, nie musisz pracować szablonowo. Możesz to zrobić po swojemu, tak jak zrobiłam to ja. Zatrudniając pierwszego pracownika, patrzyłam na czas. Finalnie miał mi go dać więcej, aby mogła napisać dla Ciebie książkę, nagrać ten film i dalej się rozwijać. Każda kolejna osoba, która przychodziła, nie miała mi na początku dawać pieniędzy, miała mi pozwolić zarabiać ich więcej. I tak to wyglądało, kiedy budowałam zespół Rarity. Kolejny krok to delegowanie zadań. Już na etapie rekrutacji powinnaś jasno określić, jakie masz oczekiwania wobec przyszłego pracownika. Uważam, że w branży beauty często jest to bardzo mocno naginane. Co mam na myśli mówiąc naginane? Zatrudnia się pracownika, który tak naprawdę ma wykonywać usługi z zakresu stylizacji rzęs. Następnie już po miesiącu widzę, że ten pracownik wstawia posty na media społecznościowe, obsługuje recepcję i odbiera telefony, umawia klientów, myje okna, myje łazienkę, wyrzuca śmieci i jeszcze do tego wszystkiego wykonuje usługi. Nie masz wrażenia, że tutaj grubo zostało coś przeoczone i niedopatrzone? Bo ja właśnie wtedy widzę, że z tego pracownika robi się przedsiębiorca, że ten pracownik ma tyle zadań, które w ogóle nie były w zakresie jego obowiązków. I takie rzeczy trzeba ustalić na samym początku. Trzeba dogadać się z całym zespołem. Czy robimy harmonogram sprzątania, czy być może zatrudniamy firmę zewnętrzną, co liczy się również z tym, że na przykład pracownik dostaje niższe wynagrodzenie, bo jest ekipa sprzątająca, nie musi tego robić. Takie rzeczy trzeba ustalić na samym początku. Nie może być tak, że osoba, która wykonuje tylko usługi, nagle obsługuje recepcję. To jest kawał ciężkiej pracy. Sama o tym wiesz, jak dużo jest telefonów od klientów. I aby robić to dobrze, musicie to ustalić. Być może na zasadzie dni tygodnia. Od poniedziałku do środy ty obsługujesz telefon i recepcję, a od środy do końca tygodnia pracownik. Ustalcie takie rzeczy, wydeleguj zadania tak, abyś wiedziała, że pracownik nie czuje się wykorzystywany. To nie może być tak, że ty będziesz tylko zarządzała. Musisz być obecna w swojej firmie i pokazać pracownikom, jak ważni dla ciebie są, bo bez nich jest ciężko. Pamiętasz? Nie ma czasu i firma albo stoi w miejscu, albo się cofa. I jeszcze opowiem Ci jedną rzecz, ciekawostkę, która u nas funkcjonuje w zespole i naprawdę świetnie się sprawdza. System kar i nagród wzbudza kontrowersje, bo słowo kara jest oczywiście bardzo rzadko wykorzystywane i nigdy nie powinno być wykorzystywane w systemach wychowania. Natomiast na czym to polega? Ja nagradzam swoich pracowników. Robię to często, albo premiami pieniężnymi, albo rzeczowymi. Jeżeli widzę, że mam fajny kosmetyk, to wiem, w którym miesiącu który pracownik go dostanie. To mogą być kwiaty, cokolwiek innego, bardzo alternatywnego, co jest formą doceniania. To nie zawsze są pieniądze, ale również często są to po prostu premie. System nagród jest bardzo przyjemny i raczej nie muszę Ci tłumaczyć, na czym polegają premie, ale rób to w sposób wyjątkowy. To może być w okresie zbliżających się świąt albo za bardzo dobry sezon przedświąteczny czy wakacyjny. Ale system kar wzbudza znacznie dużo więcej kontrowersji. Żeby u nas dostać karę, to prawie tak jak czerwona kartka w meczu, no może żółta. Kara jest czymś za niedopełnienie podstawowych obowiązków, które każdy z pracowników ma spisane w mapie myśli. Wtedy przychodzi moment rozliczenia w drugą stronę. Ale nie bój się, stosujemy go bardzo rzadko, bo nie ma takiej potrzeby. Jeżeli zadania są delegowane w jasny, określony sposób, to z systemu kar nie będziesz musiała korzystać. Ale warto go wprowadzić na samym początku, bo on jednak stawia poprzeczkę. Wiemy, na co nam można sobie pozwolić, a czego absolutnie nie akceptujemy. Jest jeszcze jedna rzecz, e, którą bardzo lubię w naszym zespole, a mianowicie nasze copiątkowe zebrania. Organizuję je bardzo często. Zazwyczaj odbywają się wtedy, kiedy mamy wspólną przerwę na obiad. Celebruję ten moment, rozmawiam z pracownikami, dyskutujemy i sprawdzamy, jak można jeszcze nasze działania usprawnić. Podczas takiego zebrania spotykam się z całym zespołem, a następnie indywidualnie z każdym pracownikiem. To bardzo ważne. Oni czują, że poświęcam im czas, a ja wiem, że po takim zebraniu mają jeszcze więcej motywacji do pracy. Dlatego jeżeli jeszcze nie delegowałaś zebrań z całym swoim zespołem lub robisz to tylko wtedy, kiedy już się dzieje coś niepokojącego, to zmień to. Rób regularne spotkania i rozmawiaj. I uwierz mi, że to naprawdę przynosi efekty. Mam nadzieję, że alternatywne spojrzenie na zarządzanie ludźmi Ci się spodobało. Daj znać, która z technik podobała Ci się najbardziej, którą stosujemy na co dzień z naszym zespołem. I pamiętaj, nie obawiaj się tego, jeśli pracownik nie zarabia pieniędzy. Przecież Ty pieniądze miałaś, zanim go zatrudniłaś. Dlaczego miałabyś się bać, że ich nagle nie będzie? On da Ci czas po to, abyś mogła się rozwijać, a pieniądze pojawią się w najbliższej przyszłości, jeżeli będziesz dobrze i świadomie na własnych zasadach zarządzała swoją firmą. Tymczasem ja niezmiennie staję na rzęsach. Trzymam za Ciebie mocno kciuki i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.